Dzień dobry. dziewiętnastego czerwiec, Brzeg Opolski. Jesteśmy nad Odrą z naszym psem tropiącym. Tak to wygląda. Rzeka Odra. Wzdłuż poukładane są worki. Zabezpieczona jest ulica. Chodź, misiu, zobaczymy dalej, co tam wypłynęło, bo tu już jest coraz bliżej. No, co tam pies wyczuwa? Co tam? Chodź. Proszę bardzo, tu już praktycznie mamy wodę pod samym, jak to mówią, brzydko nosem. Dochodzimy dalej. Idziemy. Popatrzcie, jak blisko już jest dom. I tu już mamy wodę jeszcze bliżej. Dalej jest zataśmowana ulica, jest zakaz wejścia. Jakbyście chcieli porównać, to zobaczcie, jak już jest za chwilę blisko do ratusza. Także o, tu już jest chałupka. I to tak wygląda. Pies się niecierpliwy, jak zwykle. O, i tak to na tyle mogę Wam pokazać. Pozdrawiam serdecznie.